Cześć, jestem Grzesiek, witam Cię na moim kanale. Jeszcze mnie nie znasz, ale mam nadzieję, że za chwileczkę się to zmieni. Ten kanał jest swoistym moim wideopamiętnikiem, wideodziennikiem, gdzie będę się dzielił z Wami, ale też jako właśnie element pracy nad sobą będę dzielił się krokami, jak zdobywam wiedzę i doświadczenie w branży marketingu w mediach społecznościowych. Ale nie tylko, bo również oczywiście pracuję z sobą elementy rozwoju osobistego, rozwoju duchowego, czyli takie tematy, a oprócz tego biegam, może w przyszłości siłownia. Takimi właśnie przyziemnymi, codziennymi rzeczami chcę się tutaj dzielić na kanale, potraktować to jako totalnie przygodę. Odkąd porzuciłem etat, zwolniłem się z pracy, jaką było listonoszowanie. Powiem bardzo ciekawie, może też jak będziesz chciał, no to kiedyś opowiem więcej o tej pracy. No to z bratem po prostu zaczęliśmy wspólnie działać w branży ogrodzeniowo-bramowej. No i jak to w usługach, po prostu musiałem zainteresować się pozyskiwaniem klientów, czyli szeroko pojętym marketingiem, a powiem szczerze, totalnie nie miałem o tym zielonego pojęcia. Pracujemy, firma istnieje już ponad 3 lata, <laughs> więc działamy. Może nie ma jeszcze z tego jakichś kokosów, ale właśnie ten rok to jest takie dociskanie tematu, jeśli właśnie chodzi o zdobywanie fajnych klientów, ale do meritum właśnie dlatego zainteresowałem się marketingiem, a wiadomo, elementem marketingu też są właśnie social media, gdyż tak tutaj zauważyłem, że w naszej branży właśnie ogrodzeniowej, bramowej, czy nawet budowlanej jeszcze jest ta przestrzeń do konkurowania. Inne firmy, wydaje mi się oczywiście, nie doceniają tego elementu obecności w sieci i dlatego się tym zainteresowałem, chcę nad tym pracować, zdobywać wiedzę i może właśnie w przyszłości też pomagać innym. Co mogę powiedzieć, jeśli chodzi o takie moje bardziej praktyczne jeszcze doświadczenie w właśnie tym marketingu w social mediach? No to świetnie się akurat złożyło, bo moja kuzynka jest trycholożką i pracuje nad swoim projektem właśnie pomagania ludziom, jeśli chodzi o zdrowie włosów. Wiąże się to z pewnymi działaniami właśnie w mediach społecznościowych, z budowaniem marki, z budowaniem społeczności. No i nie powiem nieskromnie albo skromnie, że powierzyła mi to zadanie. Też mam tutaj świetny poligon doświadczalny. Prowadzimy to już ponad 3 miesiące. Fanpage na Facebooku jest prowadzony, budujemy tam tą społeczność, jest coraz większe zaangażowanie, bo to jest teraz nasz cel. Kończy tam działanie ze swoimi produktami, no więc za chwileczkę już przejdziemy też do konkretów, budowy lejków sprzedażowych i tak dalej, i tak dalej, więc no będzie konkret, więc dlatego ja przyspieszam też i taką moją naukę. Oczywiście intensywnie czytam typu takie rzeczy jak copywriting, skuteczne nagłówki, perswazja, no to jest bardzo ważne. Na razie wiadomo, przede wszystkim taka sucha wiedza, ale już właśnie tworząc treści na Pepo Automatyka, bo tak nazywa się moja firma ogrodzeniowa, i na właśnie Złote Piórko, bo tak się nazywa marka mojej kuzynki, no to już chcę zaraz w praktyce to, co się dowiem, wykorzystywać, no i patrzeć, czy to co działa, co nie działa. No.
Egoistycznie powiem, że stworzyłem ten kanał, żeby przede wszystkim pomógł mi w byciu konsekwentnym, w dyscyplinie, ale jednocześnie może stać się inspiracją dla Ciebie. Już go traktuję przyszłościowo jako element budowy marki osobistej. Wszyscy guru, nie guru marketingu o tym mówią. No a co można pokazywać na początku swojej drogi, jeśli nie ma się doświadczenia w danym temacie? Więc będę chciał pokazywać swoje osiągnięcia, swoje sukcesy, ale jednocześnie swoje porażki. No i chciałbym się, może akurat też już działasz w temacie, może w jakimś innym obszarze, ale Twoja wiedza, którą będziesz się chciał ze mną podzielić, będzie mi mogła pomóc. No więc super, będziemy z tego korzystać. Chciałbym, żebyśmy się nawzajem motywowali, nawzajem sobie doradzali i taka jest misja tego kanału. Chcę się dzielić wiedzą, którą zdobywam, czyli jeśli sobie coś obejrzę, jeśli skorzystam z jakiegoś szkolenia, to myślę, że będę też robił jakieś krótkie streszczenia. Wiadomo, 1 do 1 tego się nie da, ale krótkie streszczenia, jakieś wnioski, to będę się chciał z Tobą po prostu tu na tym kanale dzielić. No docelowo chciałbym zdobyć też klienta w prowadzeniu mediów społecznościowych, no więc też będę nad tym pracował. To chyba jest ultra trudne, szczególnie właśnie jak się nie ma doświadczenia, ale zobaczymy, jak się będzie właśnie rozwijać moja firma ogrodzeniowa Pepe Automatyka, jak się będzie rozwijać złote piórko właśnie mojej kuzynki.
A może jesteś w mega podobnej sytuacji jak ja, tak? Masz jakiś biznes? Założyłeś jakiś biznes? Chcesz założyć jakiś biznes? Chcesz zamienić hobby na jakiś biznesik? Chcesz rozreklamować to, co lubisz, pokazać światu i nie wiesz za bardzo, jak to ugryźć? No to zapraszam Cię do wspólnej drogi. Jak wcześniej wspominałem, zainspirujmy się nawzajem. Jeśli dotarłeś do tego punktu filmu, to jestem Ci mega, mega wdzięczny, bo to jest szok, że udało się przynajmniej jedną osobę zainteresować tym tematem, zainteresować moją historią. Na początku drogi to jest, już można powiedzieć, giga sukces. Jeśli jesteś w tym miejscu, napisz o tym w komentarzu. Oczywiście, jeśli masz ochotę mnie wesprzeć w postaci jakiegoś tam lajka, suba, wiesz, jak to działa. No ja Ci dziękuję za uwagę i do następnego.